Nie odbiera jeszcze.
No nie, nie.
Halo, pan sprzedaje tego neona? Za darmo? No pewnie. A ja mam takie pytanie. A, pan zaprasza, to poczeka pan. To nie wiem, pod szwalnię. A ja chciałam się zapytać o pana Kuśkę.
Bo podobno nie wstaje, powiedz.
Naprawdę? A potrzebuje pan tapsy? Bo ja mam akurat, jak panu nie staje. To ja mogę...
Sześciu nas jest.
Ja znam takiego dobrego dealera.
Co?
Dobra, spotkamy się. Nie,
Powiedz, że jest starym prykiem pierdolą.
Zaraz podjadę z mężem i kupimy tam.
Powiedz mu, że jest starą rurą.
To szykuję
Powiedz, że jest starym prykiem.
Powiedz, że
jest
Jesteśmy przy...
Że jest stary...
My zaraz będziemy.
Dobra, okej. To już zaraz,
Żeby pan się nie zestarzał bardziej po
Powiedz się pierdol, stary pryku.
No, <laughs> no nie, no to
Ty, mamy odbicie, mamy odbicie.
Jasne.
Ej, to podjedź na garaż, ja muszę odłożyć rzeczy z mieszkania.